Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ktoś ostatnio zadał w komentarzu bardzo mądre pytanie. Jak to jest, że mnie w szkole zawsze mówiono, że ma być last year, a nie na przykład in the last year? A ostatnio słyszę od native speakera, że właśnie użył tego zwrotu razem z przyimkiem i z przedimkiem, czyli in the last year. Uwaga, to są rzeczywiście bardzo częste błędy, bo my mówimy w zeszłym roku coś tam się stało. Więc nam się od razu nasuwa, żeby użyć przyimka in. No i często uczniowie mówią in last year. Nawet nie dodają przedimka, ale niektórzy dodadzą i powiedzą in the last year. No i na ogół nauczyciele to rzeczywiście podkreślają. No bo na ogół uczniowie to mówią w takim momencie, że ma być właśnie last year. Natomiast jest rzeczywiście taki zwrot in the last year, ale znaczy coś innego. Ok, przenosimy się przed ekran. I oto, moi drodzy, banalna różnica, czyli nasz zwrot w zeszłym roku odpowiada last year w języku angielskim i nie ma właśnie tego w. Natomiast in the last year znaczy w ciągu ostatniego roku. Czyli w zeszłym roku, jeżeli teraz mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, to to po prostu znaczy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Natomiast to w ciągu ostatniego roku, jeżeli teraz już mamy prawie luty, czyli od zeszłego lutego do y, lutego tego roku. Czyli tak jakby w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, przez ostatnie dwanaście miesięcy, czy w ostatnim roku, bo chyba też tak możemy powiedzieć, czy na przykład w ostatnim roku byłeś u lekarza, tak? Czyli w ciągu ostatniego roku, czyli coś zupełnie innego. Czyli I bought two cars last year, tak? Czyli w zeszłym roku kupił dwa samochody. Czyli to jest dokładnie to samo, jakbym powiedział I bought two cars in twenty twenty-one. Natomiast tu w ciągu ostatniego roku, czyli powiedzmy od lutego do lutego, czyli jest jakby związek z teraźniejszością do tej pory, dlatego tu z, z tym zwrotem bardzo często będzie present perfect, ale Amerykanie też to lubią użyć simple past. Czyli I've bought two cars in the last year. I to jest dokładnie to samo, jakbym powiedział I've bought two cars within the last twelve months, tak? Czyli w przeciągu czy w ciągu. Podobno poprawna wersja to jest w ciągu, a nie w przeciągu. Czyli w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Natomiast tu będzie tylko simple past, bo jest last year, czyli przeszłość zamknięta.
Czyli przykładowo pytania z obydwoma zwrotami. How many times did you see him last year? Tak? Czyli ile razy go widziałeś w zeszłym roku? Simple past. W zeszłym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Natomiast ile razy go widziałeś w ciągu ostatniego roku, czyli od lutego do lutego, in the last year, no to ile razy go widział do tej pory, czyli present perfect. How many times have you seen him in the last year? Ok, moi drodzy, i żeby nie być gołosłownym, teraz wam pokażę, jak native speakerzy używają in the last year. No bo last year to jest oczywiste, tutaj przykładów specjalnie nie trzeba pokazywać.
Um, I said, tell me about your family.
I said, tell me about your family, tak? Czyli powiedziałem komuś tam, tell me about your family, opowiedz mi o swojej rodzinie.
He sighs. And I'm wondering what's going on here. He
He sighs, wzdycha. And I'm wondering what's going on here. Tak, czyli on wzdycha i ja się tak zastanawiam, co się dzieje, dlaczego wzdycha.
says, I lost both of my parents in the last year.
No i on odpowiada, he says, I lost both of my parents in the last year. Tak? Czyli straciłem oboje rodziców. No i właśnie nie powiedział last year, bo jakby powiedział last year, to wyszłoby, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tak? On chciał powiedzieć, że w ciągu ostatniego roku, czyli w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy stracił oboje rodziców.
Um, my um, one got sick, the other uh, was an accident.
One got sick, czyli jeden z tych rodziców got sick, pochorował się. And the other, i ten drugi, uwaga, czyli nie ma second. Robiliśmy o tym lekcję, podlinkuję wam. No i całkiem niedawno też mówiliśmy o wypadku, że w języku angielskim można mieć wypadek albo być w wypadku. Ale my będziemy oczywiście tłumaczyć, że miał wypadek, czyli drugi z rodziców was in an accident, był w wypadku. Jeszcze raz.
Um, I said, tell me about your family. He sighs. And I'm wondering what's going on here. He says, I lost both of my parents in the last year. Um, my um, one got sick, the other uh, was an accident.
I kolejny przykład. Pani mówi, że robili jakieś badania o, o stresie, study, badania. No i jakie zadano ludziom pytanie?
Thousand adults in the United States for eight years. And they started by asking
They started by asking people, tak? Czyli zaczęli te badania poprzez zadawanie ludziom jakiegoś tam pytania.
people, how much stress have you experienced in the last year?
No i zobaczcie, piękny present perfect i właśnie nie ma last year, tylko in the last year, czyli w ciągu ostatniego roku do tej pory, dlatego właśnie present perfect. How much stress have you experienced in the last year?
This study tracked thirty thousand adults in the United States for eight years. And they started by asking people, how much stress have you experienced in the last year?
I kolejne badania, ankiety, survey, tym razem prowadzone pośród więźniów, inmates. No i popatrzmy.
Of inmates periodically every few years, but we use those data to construct the number of
No, czyli robiono badania i zbierano dane, but we use those data, tak? Używamy tych danych to construct the number, tak by żeby oszacować liczbę of people, ludzi,
people who were imprisoned in the last year for the first time.
tak? Czyli żeby oszacować liczbę ludzi who were imprisoned, tak? Którzy zostali uwięzieni, strona bierna, in the last year, w ciągu ostatniego roku, for the first time, czyli po raz pierwszy w swoim życiu. I jeszcze raz.
We do surveys of inmates periodically every few years, but we use those data to construct the number of people who were imprisoned in the last year for the first time.
No i zobaczcie, że co prawda tu jest strona bierna, ale właśnie nie użyła czasu present perfect, bo to Amerykanka, tylko w czasie przeszłym normalnym. Were imprisoned in the last year, mimo że jest do tej pory. I ostatni przykład na dziś. Pan tu wyświetlił jakąś tam stronę, tutaj są oceny użytkowników, no i mówi, ile było pozytywnych ocen, ile negatywnych. No i posłuchajcie.
Level four, they have a trust level of six.
They have a trust level of six, czyli tak jakby mają, bo tutaj jest trust level, czyli poziom zaufania sześć, czyli bardzo wysoki.
They've had four hundred positive reviews in the last year.
A, uciekło.
Level four, they have a trust level of six. They've had four
No i znowu present perfect. They've had four hundred positive reviews in the last year. Tak? W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, w ciągu ostatniego roku mieli czterysta pozytywnych opinii.
hundred positive reviews in the last year and only two negative reviews in the last
And only two negative reviews in the last month. I specjalnie właśnie wam dobrałem ten przykład, żeby pokazać, że to samo się dzieje z miesiącem. Czyli normalnie miesiąc temu to jest last month, ale w ciągu ostatniego miesiąca, tak, czyli na przykład od piętnastego marca do piętnastego kwietnia, no to od razu przechodzimy na in the last month. Jeszcze raz.
four. They have a trust level of six. They've had four hundred positive reviews in the last year and only two negative reviews in the last month.
Dzięki, trzymajcie się.